Znaczy ten. I właśnie weszliśmy do e, Buk, Bukchon Hanok Village, czyli tradycyjnej wioski koreańskiej. No i naprawdę jest co tu oglądać. Co ty na to, Kuba? Jak, jakie masz zdania na ten temat?
No, ciekawe to jest bardzo. Widać, że jest odnawiana w niektórych miejscach, remontowana, przebudowana. Tu normalnie mieszkają ludzie, ale no...
Ludzie. Ale domy są e, odremontowane. E, no i
Tak, jest dużo znaków, żeby zachować ciszę, kulturę, żeby nie palić, bo
no, żeby można wejść, wstęp jest bezpłatny i dużo osób się tu tędy e, przechadza, ale no, nadal jest to miejsce, które zamieszkuje mnóstwo ludzi. Tutaj e, z boku są takie odnogi, do których można wejść, po prostu tam są, one są e, ślepe. No i idziemy.